Siema, siema, witam was na dzisiejszym odcinku na stronie C S G O skins kropka com. Link do strony w opisie z kodem snajper zero dwa złoto oraz dziesięć groszy na start i plus dziesięć procent do depozytu. A przy okazji, e, przykładowo wpłacając sto złotych macie dziesięć złotych za darmo. Przypominam o rozdaniach na stronie, wpłacając minimum osiem czterdzieści macie szansę na dropienie takiego umpa za trzydzieści trzy złote do nawet takiego akacza za dwieście dziesięć złotych oraz wiele innych skinów, a wpłacając minimum dziesięć złotych macie szansę na wydropienie M cztery A cztery The Collection za trzysta osiemdziesiąt trzy złote. My na dzisiejszy odcinek mamy przygotowany budżet dwanaście tysięcy i z tego spróbujemy sobie zrobić jakieś fajne skiny. A oprócz tego przypominam o konkursie na moim kanale na Discordzie. Link do Discorda macie w opisie. Wystarczy, że wyślecie tutaj, że macie wpisany kod snajper zero na stronie C S G O Skins. No i wtedy bierzecie udział w konkursie. Eee, no a wyniki już niebawem, bo do końca tego miesiąca trwa konkurs, więc wyślijcie, że macie kod wpisany i wtedy bierzecie udział. Przypominam, że strona jest dla osób pełnoletnich i żebyście wp-, nie wpłacali tutaj swoich oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie, bądź wam ich nie szkoda. A my w dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie w tryb Jester. Każdą bitwę zrobimy na trybie Jester, więc zobaczymy, co tu z tego nam fajnego może powypadać, co tu tak naprawdę może wypaść, co tu jest fajnego mm, i tak dalej. Fajnie, gdybyśmy też całego budżetu nie przewalili na te skrzynki, em, no bo nie oszukujmy się, ale nie byłoby to zbyt dobre. Tylko jakieś takie też niedrogie te skrzynki bym wolał, o na przykład takie. E, neonki też dorzucimy, e, Plague, e, um, recoile i dorzućmy jeszcze galerii na fulla. siedem tysięcy złotych bitwa, tryb standard, spróbujmy na standardzie, ponad połowa naszego budżetu, więc potem najwyżej mm, pomyślimy nad innymi trybami. No i zobaczymy, czy ta bitwa nam siądzie. siedem tysięcy złotych bitwa, pierwsza skrzyneczka kosa, więc bardzo ładnie. Zobaczymy, co tutaj nam dalej powypada. Tutaj słabiutko, ale tutaj każdemu słabiutko wypadło. Na razie mamy tysiąc złotych przewagi i miejmy nadzieję, że zachowamy tą przewagę do końca. No i Fnatic Holo Katowice dwa tysiące piętnaście wypada dla bota Adriana. Mi chyba wypada też bardzo drogi, sześćset pięćdziesiąt, bardzo dużo, bardzo dobrze i bardzo ładnie. Asimov wypada tutaj dla bota Adriana, no i niestety bot Adrian znowu nas przegania. Em, siedemset złotych, osiemset złotych różnicy między mną a botem Adrianem. No jakby nam tu jakaś kostka jeszcze powypadała, to by było bardzo, ale to bardzo dobrze. Zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. No miejmy nadzieję, że się jednak uda. dwanaście skrzynek. Na razie nie wygląda to tak, jakby w ogóle miała się zwrócić ta bitwa. No ale jeszcze tutaj skrzynki są. Szansa jeszcze na z-, od, yy, odbicie się jest. tysiąc złotych różnicy prawie, no dosyć sporo.
Fajnie, gdyby ta kosa jakaś dropła, no bo nie oszukujmy się. Na razie to wygląda fatalnie, wygląda tak, jakby zaraz bot Isamu nas miał przegonić. E, a to też nie o to chodzi. Dobra, mamy rękawiczki, rękawiczki nie są jakieś drogie, a jednak są dziewięćset złotych. Myślałem, że trochę tańsze, że z pięć stów kosztują tylko, ale jak najbardziej mi się to podoba. Aha, osiemdziesiąt osiem groszy, tutaj bot Adrian stówkę wydropił. No tutaj ta wupka też dosyć troszkę drożej, ale nie za wiele. No zobaczymy, pięć skrzynek zostało. Oj, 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 print stream, minimal wear mu wypada. No, musiałaby nam jakaś ładna kosa wypaść. Okej, to chyba drogie, sześćdziesiąt złotych to nie aż tak drogie. Bot Adrian znowu dostaje skina za dwieście złotych i kolejny skin wypada dla bota Isamu. Dwie ostatnie skrzynki, proszę, żeby coś nam oddało. Kosa za cztery tysiące, jakby tutaj siadła w tej ostatniej skrzynce dla nas, to by było idealnie. I uwaga! No i dupa. No i dupa. Nima, nima, jeszcze raz nima. dziesięć tysięcy straciliśmy. E, wymieńmy punkty sześćdziesiąt trzy złote. Zawsze coś spoko może być. Oj, tutaj była jakaś bitwa chyba. W Jesterze. Dobra, to tej bitwy dołączymy. Mm, sześć razy Dreams and Nightmare. No miejmy nadzieję, że to wygramy, chociaż ja myślę, że standarda bym teraz wygrał. No ale dobra, niech to będzie i underdog. Może też to wygramy. Jedna kosa by musiała tutaj wypaść. Nie no, w sumie nie jedna, tylko kilka kos. Dwie minimum. Aha, no i mówiłem, że wypadnie mi kosa. No i fajnie, no ja już mogę się popłakać. trzydzieści osiem tysięcy złotych nam wypadło. Gamma Doppler, faza druga. Mówiłem, że standard odda, no niestety mówiłem. Nie wiem, po co dołączyłem do tej bitwy. Ziomek zgarnę, Isae zgarnia trzydzieści koła. No i jeszcze jedna kosa mi wypada za tysiąc pięćset. Ziomek zgarnął czterdzieści koła. No to X D, no to X D. No nie wiem, co mam poradzić na ten temat. Mogłem mieć taką ładną kosę, a wyszło jak zwykle. Skoro ten Nightmare tak bardzo oddaje, to spróbujmy w niego jeszcze raz wjechać w All In. Um, I dorzućmy do tego jeszcze jakieś skrzyneczki przy okazji, na przykład, na przykład, na przykład taką galerię dwa razy. Stać nas? Nie stać nas. Na tą nas nie stać, na tą nas nie stać. Jest tu jakaś skrzynka poniżej stu pięćdziesięciu dziewięciu złotych. Na to nas nie stać. sto dziewięćdziesiąt, dwieście, sto dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, to nie. sto pięćdziesiąt cztery. I to na to nas stać. Dobra, i dajmy teraz czterech graczy tryb standard. Może ten Isae do nas dołączy. I może się odkujemy. No miejmy nadzieję, no ja pierdzielę, ale kosa za czterdzieści koła, że nam wypadła i nam... Jak to możliwe, nie? Naprawdę, jak ja mam takiego niefarta czasami, że dołączam do standarda i przegrywam standarda, bo wypada mi na underdogu, a jak wchodzę, do stan-, do, wchodzę na underdoga, to wygrywam standarda, nie? To naprawdę trzeba mieć takie nieszczęście, e, że X D, nie? Że X D, tyle mogę powiedzieć tak naprawdę. Zobaczymy, co nam tu powypada.
Zobaczymy. No, na razie wygląda to bardzo źle. Bardzo źle, żadnej kosy, żadnej kosy, trzy tysiące złotych bitwa. Na razie to to przegrywamy, mamy złotówkę na koncie, jedna kosa wypadła. No i niestety jest to Black Laminate i to nie dla nas za siedem tysięcy. I ta skrzynka naprawdę Dark Dream, e, Dreams, ten jest bardzo mocna, tak zauważyłem. No i co? No i ani Underdoga, ani Standarda byśmy nie wygrali, więc mega beka ze mnie. Możecie się ze mnie śmiać w komentarzach, no jeszcze nam wypada to. I tak, ty, tak byśmy tego nie wygrali. dziesięć koła ziomek zgarnął, znaczy ziomek, bot. No co, no ja generalnie jestem słaby w bitwy, widzowie, także beka ze mnie, możecie napisać X D w komentarzu dla mnie i trzymajcie się, do zobaczenia do następnego. Elko!